W dniu dzisiejszym chciałbym mówić na temat cierpienia, ale to kazanie nie zatytułowałem Odkrycie tajemnicy cierpienia. Gdybym powiedział, że odkryłem tajemnicę cierpienia, moglibyście powiedzieć, że jestem człowiekiem aroganckim. Jest to tajemnica, którą człowiek zgłębi, dopiero znajdzie odpowiedź na wiele pytań tam, na nowej ziemi, w niebie, w ciągu tysiąclecia, kiedy będzie zadawać pytania Pana Bogu, zaczynające się od słowa dlaczego. Dlatego też to studium zatytułowałem Czy są jakieś pozytywne aspekty cierpienia? Przed chwilą brat Władek odczytał tekst z Księgi Kaznodziei Salomona, drugiego rozdziału i wiersza 22 i 23. Przeczytam ten fragment 23 wiersza. Nie, może cały przeczytam. Bo cóż pozostaje człowiekowi z całego jego trudu i porywów jego serca, którymi się trudzi pod słońcem, skoro całe jego życie jest tylko cierpieniem, a jego zajęcia zmartwieniem. I nawet w nocy jego serce nie zaznaje spokoju. To również jest marnością. A więc zobaczmy, ten tekst nie zawiera pozytywnych myśli. On mówi, że całe życie, dzień w dzień człowieka przebiega w trudzie i w znoju. Dlatego też to pytanie zawarłem na początku tego studium, które jest tytułem kazania. Czy są w ogóle jakieś pozytywne aspekty cierpienia? Zobaczmy, że w Piśmie Świętym w bardzo wielu miejscach jest mowa o cierpieniu, chociaż tam nie pojawia się słowo cierpienie. Może przeczytam jeden z takich fragmentów. Ewangelia według świętego Łukasza, rozdział 4. Łukasz, rozdział 4 i wiersz 25. Tutaj Pan Jezus swoje słowa odnosi do czasów proroka Eliasza. A więc Ewangelia Łukasza, 4 rozdział i wiersz 25. Prawdziwie zaś mówię wam, wiele było wdów w Izraelu w czasach Eliasza, kiedy niebo było zamknięte przez 3 lata i 6 miesięcy, tak iż był wielki głód na całej ziemi. A do żadnej z nich nie został posłany Eliasz, tylko do wdowy w Sarepcie Sydońskiej. Zobaczmy, ten teksty, tutaj nie pada słowo cierpienie, ale ono wynika z tych tekstów. Zobaczmy, jest mowa o wdowach.
Z czym związane jest wdowieństwo? No z cierpieniem, śmiercią najbliższych osób. Zobaczmy, historia nam mówi bardzo wyraźnie o tym, kiedy wdowa traciła męża, kiedy stawała się wdową, a kiedy jeszcze nie miała synów czy dzieci, to jej życie było wegetacją, groziło jej po prostu śmierć z głodu. A więc cierpienie pojawiało się. Już samo słowo wdowa oznacza to. Kiedy niebo było zamknięte przez 3 lata i 6 miesięcy, 3,5 roku nie padał deszcz. A z czym to jest związane? Nie ma plonów, nie ma żywności. Ludzie umierają z głodu. Pisze tak, iż był wielki głód na całej ziemi. I tutaj dalej jest mowa o wdowach. I jak wielki to było, wielki problem. Wiemy o tym, że w dziejach apostolskich szczególnie było polecenie, aby zająć się wdowami w zborach właśnie, aby nie cierpiały niedostatku. A więc cierpienie przejawia się na wielu miejscach Pisma Świętego. Albo zobaczmy taki fragment, wydawał się lapidarny. Uczniowie mówią: Mistrzu, całą noc ciężko pracowaliśmy i nic nie złowiliśmy. A z czym to jest związane? Gdyby trochę złowili, jeszcze można ryby sprzedać, można pożywić się nimi, ale kiedy nic nie złowili, a więc brak środków, brak sensu wykonywania tego zawodu, głód i moglibyśmy mnożyć po prostu inne takie nieprzyjemne sytuacje. Ale zobaczmy, żyjemy w czasach współczesnych. W oczach współczesnych ludzi cierpienie jest tym elementem naszego życia, które nic nie wnosi pozytywnego do niego, do naszego życia. Tak uważa przeciętny człowiek. Mało tego, ta nasza cywilizacja, o której mówi się, że jest cywilizacją konsumpcyjną, wpoiło nam przekonanie, że jest to zło konieczne i niezasłużona kara za coś, na co nie zasługujemy. Tenże sam konsumpcyjny człowiek oczekuje od uczonych oraz specjalistów medycyny wyeliminowania cierpienia z naszego życia. Zobaczmy, tak dużo środków przeciwbólowych, nie chcemy, żeby nas bolało. Kiedyś amputację dokonywano bez żadnego znieczulenia. Dzisiaj oczywiście takich rzeczy nie robi się już. Dzisiaj nawet kiedy do dentysty idziemy, to zwykłe borowanie musi odbywać się pod znieczuleniem. Kiedy sięgniemy na półki nasze księgarni, bibliotek, to aż zobaczymy, ile jest pozycji pod ogólnym tytułem psychologia, psychologiczne aspekty cierpienia na przykład. W internecie jest mnóstwo materiałów na ten temat.
Chciałbym również powiedzieć, że w wielu różnych religiach próbuje się dać odpowiedź na to pytanie, dlaczego człowiek cierpi, dlaczego jest tyle cierpienia wśród nas. Cierpienie również dzieli się na takie jak fizyczne, psychiczne, moralne. Ale jedną z spraw tych jest o cierpieniu jest to, że ono szczególnie dramatycznie może przebiegać w życiu człowieka wierzącego, kiedy wali mu się światopogląd oparty na zaufaniu do Boga. I w konsekwencji, kiedy traci zaufanie, odchodzi od Niego, traci wiarę i pojawia się pustka egzystencjonalna. Co mówi Biblia na temat cierpienia? Bo filozofia mówi nam o tym, że cierpienie jest bezprzyczynowo przypisane rodzaju ludzkiemu. Ale Biblia tak nie naucza. Daleko nie sięgając, przecież wiemy o tym, że świat zwierzęcy również cierpi. Pismo Święte już na pierwszych kartach swoich treści mówi nam o tym, że przyczyną cierpienia jest grzech, który zrodził się w niebie poprzez bunt anioła światłości o imieniu Lucyfer. Pierwsi rodzice, Adam i Ewa, nie zaufali Panu Bogu. Wybrali grzech nieposłuszeństwa, a w konsekwencji cierpienie i zmaganie się z nim do końca życia. Takie są biblijne podstawy i początki cierpienia rodzaju ludzkiego. Ale tutaj wspomniałem o ludziach wierzących. Często oskarżają oni Pana Boga o to, że jest sprawcą cierpienia w ich życiu i nie odpowiada na ich modlitwę, więc przyczynia się do tego, że trwają w tym stanie nieustannie. Chciałbym, abyśmy przeczytali teraz kilka fragmentów z Ewangelii Mateusza z 13 rozdziału. Jest tutaj zapisane podobieństwo pszenicy i kąkolu, a więc to podobieństwo, ta przypowieść nam mówi o tym, kto jest sprawcą naszego cierpienia, bólu i nieszczęść, że Bóg nie ma nic wspólnego z cierpieniem, chociaż jak zaraz dowiemy się, wykorzystuje ten element, aby po prostu oczyścić człowieka. I zaraz o tym przeczytamy. Podobieństwo o pszenicy i kąkolu. 13 rozdział Ewangelii według świętego Mateusza od wiersza 24. Posłuchajmy. Inne podobieństwo podał im, mówiąc: podobne jest Królestwo Niebios do człowieka, który posiał dobre nasienie na swej roli. A kiedy ludzie spali, przyszedł jego nieprzyjaciel i nasiał kąkolu między pszenicę i odszedł. A gdy zboże podrosło i wydało owoc, wtedy też się pokazał i kąkol.
Przyszli więc słudzy gospodarza i powiedzieli mu: Panie, czy nie posiałeś dobrego nasienia na swojej roli? Skąd więc ma ona kąkol? A on im rzekł: to nieprzyjaciel uczynił. A słudzy mówią do niego: czy chcesz więc, abyśmy poszli i wybrali go? A on odpowiada: nie, abyście czasem wybierając kąkol, nie powyrywali wraz z nimi pszenicy. Pozwólcie obydwu róść zatem aż do żniwa, a w czasie żniwa powiem żeńcom: zbierzcie najpierw kąkol i powiążcie go w snopki na spalenie, a pszenicę zwiążcie do mojej stodoły. Jeszcze trwa tłumaczenie, także chwileczkę poczekam. W wierszu 38 i 39 znajduje się wytłumaczenie symboliki tej przypowieści. Posłuchajmy tych dwóch wierszy. Rozdział 13, wiersz 38 i 39. Rola, może od 37 jeszcze przeczytam, bo on też wyjaśnia pewne rzeczy. A on odpowiadając rzekł: ten, który sieje dobre nasienie, to Syn Człowieczy. Rola zaś to świat, a dobre nasienie to synowie królestwa, kąkol zaś to synowie złego. A nieprzyjaciel, który posiał, to diabeł, a żniwo to koniec świata, żeńcy zaś to aniołowie. A więc zobaczmy, Pismo Święte mówi, że sprawcą zła na tej ziemi, cierpienia jest diabeł, który po prostu jest przedstawiony tutaj pod postacią nieprzyjaciela, który posiał kąkol. A więc jakkolwiek Pan Bóg dopuszcza czasami cierpienie do życia człowieka, to nie jest jego sprawcą. Sprawcą tego cierpienia, bólu, łez, tego wszystkiego, co tu dzieje się, jest wróg człowieka i Boga, diabeł, który czyni to wszystko, czyni to całe nieszczęście. Zobaczmy, w Ewangelii Łukasza znajdujemy podobne myśli mówiące o sprawcy tego cierpienia, które staje się naszym udziałem. Łukasz, rozdział 13 i przeczytam od 10 do 12 wiersza, a potem wiersz 16. A więc jest tutaj mowa o proteście, jaki ze strony Żydów pojawił się, kiedy Jezus uzdrowił kobietę w sabat. Posłuchajmy tych tekstów. Ewangelia Łukasza, wiersze 10 po 12, a potem wiersz 16. A nauczał w jednej z synagog w sabat. A oto była tam kobieta od 18 lat cierpiąca, pochylona tak, że zupełnie nie mogła się wyprostować. A Jezus, ujrzawszy ją, przywołał ją i rzekł do niej: kobieto, uwolniona jesteś od choroby swojej. I tam dalej jest sprawozdanie mówiące o tym, jak Pan Jezus uzdrawia ją. I zaprotestowali Żydzi, dlaczego czyni to w sabat? A Jezus odpowiada, wiersz 16. A czy tej córki Abrahama, którą szatan związał już od 18 lat, nie należało rozwiązać od tych pęt w dniu sabatu?
Czekam jeszcze na tłumaczenie. Dobrze. A więc zobaczmy, ten tekst bardzo wyraźnie mówi. Jest tu mowa o cierpieniu. Od 18 lat cierpiała kobieta, która była związana przez szatana w tym cierpieniu. A Jezus po prostu uwolnił od tego cierpienia. Jakiś czas temu znalazłem taką w internecie bardzo fajną definicję na temat cierpienia, która mi się o tyle spodobała, że jest biblijna i chciałbym ją przeczytać tutaj. Ona jest taka w formie nawet wierszyka jednozwrotkowego napisana, ale jest ona bardzo biblijna, dlatego też chciałbym odczytać ją w całości. Są tylko jedna zwroteczka. Cytuję. Są dwa typy cierpienia. Jedno, które boli, drugie, które zmienia. Bardzo głęboka myśl jest zawarta w tym wierszu jednozwrotkowym. Są dwa typy cierpienia. Jedno, które boli, drugie, które zmienia. Ktoś powiedział, że wszystkie cierpienia bolą. Tak, ale zobaczmy, że cierpienie, które boli, jest to cierpienie, które nie ma sensu w naszym życiu. I chciałbym przeczytać kilka tekstów z Pisma Świętego, które pokażą nam, że jest cierpienie, które boli, bo nie ma ono sensu w naszym życiu. I to cierpienie, które zmienia człowieka i ono, jakkolwiek boli również, ma sens w naszym życiu. Cierpienie, które boli, które nie ma sensu. Otwórzmy Psalm 107. Psalm 107 i wiersz 17 czytam. Psalm 107, wiersz 17. Czytamy tam tak. Chorowali z powodu swego występnego życia i cierpieli z powodu swych win. A więc zobaczmy, jednym z tych cierpień, które jest powodem choroby człowieka i stanowi o jego winie, nieposłuszeństwo wobec Bożego prawa, jest właśnie, to jest wina, to ten rodzaj cierpienia, który nie ma sensu, pochodzi z winy człowieka. W przypowieściach Salomona, w rozdziale 19 z kolei, w przypowieści Salomona, rozdział 19 i wiersz 3. Czytamy takie słowa tam. Przypowieści Salomona 19:3. To głupota prowadzi człowieka na manowce, a potem jego serce wybucha gniewem na Pana. Zobaczmy to w kontekście również tych ludzi, którzy oskarżają Pana Boga o coś, czego On wcale nie zrobił. Że to głupota prowadzi człowieka na manowce życia, a potem jego serce wybucha gniewem na Pana. I ostatni tekst z Ewangelii, przepraszam, z listu Jakuba.
Z listu Jakuba. O, już. List Jakuba, pierwszy rozdział i wiersze 13 po 15 przeczytam. List świętego Jakuba, rozdział pierwszy, wiersze od 13 do 15. Niechaj nikt, gdy wystawiony jest na pokusę, nie mówi: przez Boga jestem kuszony. Bóg bowiem nie jest podatny na pokusy do złego, ani sam nikogo nie kusi, lecz każdy bywa kuszony przez własne pożądliwości, które go pociągają i nęcą. I 15 wiersz. Potem, gdy pożądliwość pocznie, rodzi grzech, a gdy grzech dojrzeje, rodzi śmierć. A więc zobaczmy te trzy króciutkie elementy, a więc cierpienie, które boli, jest to wina człowieka, głupota człowieka i pożądliwość, która kusi go i której człowiek ulega. Jedno, które boli, drugie, które zmienia. Przeczytajmy kilka tekstów z Pisma Świętego na temat cierpienia, które ma sens. Wspomniałem już o tym, że Bóg nie jest sprawcą zła i cierpienia, ale zdarza się, że dopuszcza je do naszego życia. Dlaczego tak się dzieje? Takim klasycznym przykładem jest postać Hioba, człowieka, który przechodzi cierpienie. No trudno sobie inaczej to wyobrazić jego życie, kiedy traci całą rodzinę, cały majątek i całe zdrowie traci. No trudno mi powiedzieć, jakiego rodzaju to choroba była, ale czy jakaś forma trądu, nie wiem, ale bardzo cierpiał i chciał, aby Pan Bóg skończył jego życie. Job cały czas walczy z Bogiem, twierdząc, że jest on sprawiedliwy i przeżywa stres, ponieważ nie rozumie powodów tego cierpienia, powodów tego doświadczenia, które przechodzi. Ale zobaczmy w księdze Hioba, kiedy to doświadczenie cierpienia mija, kiedy wychodzi jako zwycięzca z tego doświadczenia, Hiob zaczyna rozumieć, dlaczego to doświadczenie spotkało go w jego życiu. Księga Hioba, rozdział 42. Księga Hioba, rozdział 42 i przeczytam wiersz 5 i 6. Po tym doświadczeniu Hiob wyznaje: tylko ze słyszenia wiedziałem o Tobie, lecz teraz moje oko ujrzało Cię, przeto odwołuję moje słowa i kajam się w prochu i popiele. Czy to cierpienie, doświadczenie w życiu Hioba miało jakiś sens? To w księdze Hioba właśnie w rozdziale 36 czytamy takie słowa. 36 rozdział Księgi Hioba i wiersz 22. Oto Oto Bóg jest wzniosły w swym działaniu. Gdzie jest taki wychowawca jak On? Czy spojrzeliśmy kiedyś na działanie Boże jako na działanie wychowawcy, idealnego wychowawcy? My jako rodzice często nie sprawdzamy się, rodzice naszych dzieci. Ale Bóg jest wychowawcą człowieka i takim jawi się w Piśmie Świętym. Tylko ze słyszenia wiedziałem o Tobie, ale teraz moje oko ujrzało Cię, powiedział Hiob. A więc Bóg przygotowywał jego charakter do życia w wieczności. A Hiob o tym nie wiedział, oskarża Boga, że kryje się przed nim, chowa się, unika, nie daje mu sposobności wytłumaczenia się. Zobaczmy, że cierpienie w aspekcie całego naszego życia, te wątki cierpienia mogą mieć pozytywne strony, ale trudno dostrzec w nich coś pozytywnego, kiedy przeżywamy te doświadczenie cierpienia. Bóg przez całe życie kształtuje nasze charaktery według swojego ideału, który pragnie w nas ukształtować. A więc jaki z tego wniosek wypływa? Bóg wykorzystuje cierpienie, chociaż nie jest jego sprawcą, aby przygotować nasze charaktery do życia wieczności. Przeczytam jeszcze jeden fragment z Nowego Testamentu, z pierwszego listu do Koryntian, rozdziału 11 i wiersza 32. Pierwszy Koryntian, 11 rozdział i wiersz 32. Czytam. Gdy zaś jesteśmy sądzeni przez Pana, znaczy to, że nas wychowuje, abyśmy wraz ze światem nie zostali potępieni. A więc zobaczmy, Bóg myśli o naszym zbawieniu, dlatego też poprzez cierpienie wykorzystuje je, abyśmy po prostu byli gotowi na spotkanie z Panem, abyśmy stali się uczestnikami niebiańskiej społeczności. Dlaczego tak się dzieje? Nie potrafię odpowiedzieć. Tylko Bóg jest w stanie dostrzec nasz problem. Otwórzmy teraz Psalm 66, który nam również mówi o sensie doświadczeń, cierpienia, które przechodzimy w naszym życiu. Psalm 66 i przeczytam wiersze 10 po 12. Psalm 66, wiersze 10 po 12. Albowiem doświadczyłeś nas, Boże, oczyściłeś nas w ogniu, jak się czyści srebro. Wpędziłeś nas w sidła, włożyłeś brzemię na biodra nasze, pozwoliłeś ludziom tratować po głowach naszych, szliśmy przez ogień i wodę, lecz wyprowadziłeś nas na wolność. Zobaczmy, tu jest opisane całe to nieprzyjemne doświadczenie cierpienia. Dość oczyściłeś nas w ogniu.
Ogień doświadczeń, no kiedyś Ellen White napisała w jednej ze swoich pozycji, że powinniśmy modlić się o tego typu doświadczenia, a my raczej mamy skłonność, aby unikać ich. Cieszymy się, kiedy te doświadczenia nie stają się naszym udziałem. Wpędziłeś nas w sidła, włożyłeś brzemię na biodra nasze. Szliśmy przez ogień i wodę. Chciałbym tak zapytać się przy okazji, cóż to jest za doświadczenie ognia i wody? Osoby, które trochę znają się na technologii metali, wiedzą, jaki to jest proces. Rozgrzać metal do czerwoności i zanurzyć go w wodzie. Jak się ten proces nazywa? Hartowanie. A więc zobaczmy, Pismo Święte mówi, że Pan chce nas zahartować, abyśmy byli gotowi do życia w społeczności niebiańskiej. A wreszcie, kiedy czytamy Pismo Święte, dzisiejsza lekcja nam o tym mówiła, którą studiowaliśmy w szkole sobotniej. Cierpienie i to doświadczenie cierpienia uczy nas pokory, współczucia, pomaga wreszcie zrozumieć nam innych ludzi i wyleczyć się z obojętności na los innych ludzi. Te aspekty właśnie są Bożym zamiarem w naszym życiu, które pojawiają się. Znany pisarz Fiodor Dostojewski jest autorem takich słów, które przeczytam, cytując go. Bez cierpienia nie rozumie się szczęścia. Czy patrzyliśmy kiedyś w tym aspekcie, że Bóg doświadcza nas cierpieniem, abyśmy mogli zrozumieć szczęście, które staje się naszym udziałem? Ja niedawno rozmawiałem z jedną osobą i zwróciłem na jeden fakt. Dzisiaj brat Władysław, modląc się na rozpoczęcie drugiej części, wspomniał o pokoju, który mamy. Zobaczmy, ile osób dziękuję Panu Bogu za to, że mamy pokój, że jesteśmy pokoleniem, które jedne z niewielu pokoleń, które nie zostało doświadczone wojną. Widziałem te obrazki tylko na filmach. Bomby zapalające, burzące, ludzie, którzy tracą dobytek w jednej chwili, którzy przemieszczają się gdzieś z tobołkami, z walizkami w rękach na piechotę, nie wiedzą dokąd. A wreszcie widziałem zdjęcie rodziców i małego dziecka. Oni stracili życie podczas bombardowania. I to kilkuletnie dziecko płacze nad ich rozszarpanymi zwłokami. I co ono zrobi w swoim życiu? Czy potrafimy docenić to szczęście, które nas spotka, błogosławieństwo Boże? Bez cierpienia nie rozumie się szczęścia, tak powiedział Fiodor Dostojewski. A więc doceńmy nasze szczęście po to, abyśmy zrozumieli, ile szczęścia mamy w naszym życiu. I na koniec chciałbym jeszcze jeden aspekt zwrócić uwagę.
Jeśli mamy problem i narzekamy albo oskarżamy Pana o to, czego On nie zrobił w naszym życiu, kiedy jesteśmy rozgoryczeni i Boże, pustka egzystencjonalna jest w naszym życiu, nie wiemy dalej, co zrobić, ponieważ straciliśmy zaufanie do Pana. Spójrzmy na życie Jezusa Chrystusa. W 53 rozdziale w tej Ewangelii Starego Testamentu czytamy na temat naszego Zbawcy Jezusa Chrystusa. Księga Izajasza, rozdział 53 i wiersz 10. Czytam. Ale to Panu upodobało się utrapić go cierpieniem. Gdy złoży swoje życie w ofierze, ujrzy potomstwo, będzie żył długo i przez niego wola Pana się spełni. Ale to Panu upodobało się utrapić go cierpieniem. O kim tu jest mowa? O Jezusie Chrystusie, który nie popełnił ani jednego grzechu. Żadne bluźniercze słowo z jego ust nie wydobywało się. Jego myśli zawsze było skierowane na pomaganie człowiekowi i ku niebu, tam gdzie jest tron Ojca. A mimo wszystko to Panu upodobało się utrapić go cierpienie. W tym samym 53 rozdziale czytamy, że Jego rany leczą nas. On, który niczego złego nie popełnił, przeszedł przez doświadczenie cierpienia, jakiego my nigdy nie przechodziliśmy, nie będziemy cierpieć. Dlatego też spójrzmy na Jezusa Chrystusa, który jest sprawcą i dokończycielem naszej wiary, abyśmy Jemu powierzali to właśnie jarzmo naszego życia, które jest miłe i lekkie w Chrystusie Jezusie. Niech Pan nam pobłogosławi w tych myślach. Oddajmy swoje życie Jezusowi. Amen.